Linia Z dwa. Kierunek Centrum Handlowe Arkadia. Przystanek Okopowa. Następny przystanek Okopowa. Przystanek Okopowa. Następny przystanek Żytnia. Przystanek Żytnia. Następny przystanek Dzielna. Przystanek Dzielna. Następny przystanek Cmentarz Żydowski. Przystanek Cmentarz Żydowski. Następny przystanek Niska. Przystanek Niska. Następny przystanek Powązkowska. Przystanek Powązkowska. Następny przystanek Rondo Radosława. Przystanek Rondo Radosława. Następny przystanek Centrum Handlowe Arkadia. Przystanek Centrum Handlowe Arkadia. Koniec trasy.